W miejscu cechowni dawnej kopalni, na deskach dzisiejszego Teatru Rozbark, ponad 60 młodych sportowców wzięło udział w 17. odsłonie międzynarodowego turnieju upamiętniającego wybitnego pięściarza Leszka Błażyńskiego.
Ten memoriał to nie jest tylko spojrzenie w przeszłość, spojrzenie na to, co mój tata osiągnął, na to, co tutaj się działo w Bytomiu, w Rozbarku, w Szombierkach. Tylko celem memoriału jest to, żeby ci młodzi pięściarze mogli się rozwijać, żeby mieli z kim walczyć, żeby ich rywalami nie byli jacyś słabeusze, ale zawodnicy, którzy potrafią boksować i którzy mają umiejętności i też prezentują różne szkoły boksu.
W tym roku w ringu stanęli pięściarze z Polski, Wielkiej Brytanii, Czech i Ukrainy. Do walk wystawiono łącznie 9 zawodników z Bytomskiej Akademii Boksu. Wśród nich nie zabrakło także zeszłorocznego wicemistrza Europy juniorów, który od 5 lat z rzędu utrzymuje pozycję mistrza Polski.
Bardzo się cieszę, że mogę tutaj wystąpić przed moją tak jakby publicznością i pokazać ładny boks, mam nadzieję. Klimat jest bardzo fajny, jest to tak zorganizowane jak jakieś gale zawodowe, te światła, nie światła w ogóle, no bardzo fajnie, podoba mi się, jak to wygląda i cieszę się, że mogę to zaboksować.
Na lokalnym ringu Nikolas nie miał sobie równych. Wywalczył tytuł najlepszego zawodnika turnieju. Utalentowanego pięściarza sekundował były pięściarz, dziś trener Akademii, prezydent Bytomia Mariusz Wołosz.
Ogromna zazdrość, że to właśnie oni dzisiaj mogą cieszyć się atmosferą, poczuć tą adrenalinę w ringu. Z boku wygląda to trochę inaczej, ale zapewniam wszystkich, że adrenalina jest też na wysokim poziomie.
Bytomskim zawodnikom udało się zdobyć łącznie 4 złote i 3 srebrne medale, co dało im pewne zwycięstwo w klasyfikacji drużynowej.
Od jakiegoś czasu w ogóle jesteśmy na mapie, można powiedzieć, Polski, co chodzi o boks. Jako Bytom. Pamiętam jeszcze, jak 4 lata temu nas w ogóle na Mistrzostwach Śląska nie wystąpiliśmy nawet. Także taki był kryzys, a także teraz zdobywamy punkty w klasyfikacjach w Polsce.
Dwudniowe zmagania zawodników oglądał komplet kibiców.